No to ja Dagi LpsTv i tak. Tutaj info na temat tamtego filmiku poprzedniego. To jak ktoś wziął ten filmik na poważnie, no to to jest z tego kogoś problem. Bo ten filmik był na prośbę jednej z widzek, bym zrobiła coś smutnego. No to zrobiłam to, co chcecie, to macie. Nie mieć do mnie pretensji, mieć pretensje do mojej widzki. To miała być historia jej siostry. No to ma. Nie czepiać się mnie, to nie jest wcale moja historia. Jak już wiecie, jestem osobą niewyzywaną nigdy. Wszystko jest ze mną okej. Tak, jak ktoś wziął to na poważnie, no to sorry. No, <laughs> no więc to tyle, pa.